Cześć, zapraszam Was do kolejnej lekcji z serii Słowo na dziś. Dzisiaj powiemy sobie o czasowniku bevorzugen. Czasownik bevorzugen, mimo że ma tylko dwa znaczenia, jest bardzo ważnym i ciekawym czasownikiem. Oznacza on faworyzować oraz woleć. Gdy mówimy o czymś, że ja wolę książki takiego i takiego autora, to właśnie użyjemy czasownika bevorzugen. Ale do przykładów i kontekstów przejdziemy za chwilę. Czasownik bevorzugen jest czasownikiem regularnym. W czasie przeszłym preteritum brzmi on bevorzugte, w czasie przeszłym perfekt, czyli Partizip 2 od tego czasownika brzmi bevorzugt. Jeśli chodzi o odmianę czasownika bevorzugen przez osoby, to jest on również regularny, czyli ich bevorzuge, du bevorzugst, er, sie, es bevorzugt, wir bevorzugen, ihr bevorzugt i sie, sie bevorzugen. Spójrzmy teraz na przykłady. Er wurde von seinem Chef schon immer bevorzugt, czyli on zawsze, już od zawsze, od zawsze był faworyzowany przez swojego szefa. Er bevorzugt Wein statt Bier, czyli on woli wino niż piwo. Ich bevorzuge solche Technik, czyli ja wolę taką technikę. Jeżeli na przykład używamy jakiegoś narzędzia w pracy, jakiegoś programu, to również możemy jak najbardziej powiedzieć, że ja wolę ten program, tą technikę pracy. Ich bevorzuge persönlich to taki zwrot, który chciałabym Wam właśnie pokazać. On oznacza osobiście wolę, osobiście przepadam za, czyli tutaj ich bevorzuge persönlich to persönlich to właśnie osobiście i tutaj możemy wrzucić to, o czym chcemy powiedzieć, że osobiście coś wolę, za czymś przepadam. Mam nadzieję, że czasownik bevorzugen będziecie z chęcią używać w swoich zdaniach. Nie sprawi Wam on problemu ze zrozumieniem w różnych kontekstach. To wszystko na dziś i zapraszam do kolejnej lekcji.